Hej, jeżeli chciałbyś ze mną nawiązać jakąkolwiek współpracę, to zapraszam cię oczywiście na mojego e-maila, do którego znajdziesz link w opisie, czy chociażby na mojego prywatnego Discorda. Tyle ode mnie, miłego oglądania.
Zabraknie mi ciebie jak dziś. Wyglądałaś tak ładnie, czarne wansy i jeans. Mieliśmy ostatnią szansę, ja wolałem pić. Ja jestem nikim, a nie kurwa.
Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mezo, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Witam was tym razem na serwerze KokotRPG, który po prostu, że tak powiem, e, właściciel owego serwera napisał do mnie w prywatnej wiadomości, czy wbiję tutaj na serwer, zobaczyć, jak to wszystko tutaj e, wygląda. Postanowiłem, że sobie wpadnę tutaj na serwer, zresztą zauważyłem na Facebooku w sumie reklamę, że serwer niedawno wystartował, e, no i w sumie też zobaczyłem odcinek u Budynia, jak sobie tutaj e, odwalał tą podmienioną podmianeczką i miał z tego ubaw. E, także sobie, że tak powiem, stwierdziłem, że sobie tutaj wbiję. Generalnie teraz na serwerze są dwadzieścia trzy osoby, jak widzicie, dwóch członków z administracji online. Co tutaj oczywiście mamy po wejściu na serwer? O, oczywiście respimy się tutaj na spawnie, nie pokażę wam panelu logowania, bo nie ma tam tła w tym panelu logowania, no jest generalnie białe, dlatego w sumie jest trochę chujowo. No i co? Pod tabem mamy oczywiście scoreboard, czyli standardowe, standardowa rzecz na standardowych serwerach. Jest tutaj troszeczkę chujowo wyskalowany, widzę, bo się ciągnie tutaj na dół, zamiast żeby był tutaj jakoś y, fajnie zrobione. Pod klawiszem F jeden oczywiście znajduje się poradnik F jeden, którego już spotkałem, że tak powiem, na, na MegaRPG, także w sumie tutaj nic nowego na serwerze tutaj nie mamy. Co my tutaj mamy? Możemy kupić jakieś tutaj auta, pieniądze nawet możemy kupić, podanie wyniku na ruletce, jakieś deluxo i inne rzeczy, także w sumie jak ktoś chce, to sobie może oczywiście to zakupić. Co tutaj się także znajduje? Aktualizacja, jakiś przewodnik, jakieś informacje, czyli standard na takich, tego typu serwerach. Pod klawiszem F pięć oczywiście mamy panel gracza, informacje o graczu, bla bla bla, no i takie oczywiście rzeczy. No i co? Oczywiście respimy się tutaj w Las Venturas, ja sobie wybrałem Las Venturas i mamy tutaj zaraz obok przechowywalnię, która jest chyba wymodelowana, tak, wymodelowana. Całkiem przyzwoity modelik, bardzo ładnie mi się tutaj podoba, wszystko jest tutaj fajnie zrobione. Yy, nie posiadasz pojazdów do odebrania, fajna notyfikacja również. Yy, oczywiście ta minimapka też jest w sumie w porządku. Yy, także co, oczywiście pojedziemy sobie zdać prawo jazdy, zobaczymy, jak tutaj zdawanie prawo jazdy wygląda, dlatego ja sobie wezmę teraz jakiś skuterek, no i sobie po prostu pojadę zdać te prawo jazdy. Yy, a wy w komentarzach możecie dawać znać, jakie serwery chcecie, by po prostu były ocenione yy, w następnym materiale, bądź po prostu piszcie yy, do mnie yy, w prywatnej wiadomości na, yy, Na, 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 że tak powiem, na e-mailu, czy chociażby na Discordzie. No i co? Ja generalnie zrobię wam teraz krótką przerwę, żeby sobie zajechać tam na spokojnie pod, pod ten urząd miasta, gdzie sobie zdam te prawo jazdy. Licznik również jest w porządku, chyba go nie widziałem na innym serwerze, no chyba że jest przerobiony z czegoś, ale jak na razie jest naprawdę mega, mega, ale to fajnie, bo się w sumie komponuje z chudem, także w sumie w porządku. Ja sobie jadę do tego urzędu miasta, zrobię wam tutaj krótkie cięcie i zaraz się zobaczymy ponownie. Yy, także co, tutaj sobie zdałem prawko już, że tak powiem, prawie kurwa za ósmym razem, no bo yy, jak zdawałem sobie prawo jazdy, to za każdym razem mnie taranował jakiś C J. Yy, Generalnie co? Jesteśmy tutaj w przebieralni, oczywiście przebieralnia prawdopodobnie nie będzie tutaj unikalna, aczkolwiek widzę, że tutaj jest jakieś ładowanie, że tak powiem, interioru, czy jakaś tam kamera fake, czy coś w tym stylu. Dlatego co, ubierzemy sobie naszą oczywiście postać, niestety, ale premium nie posiadamy, żeby tutaj e, kupić sobie jakiegoś skina, ale sobie wybierzemy jakiegoś po prostu takiego, o, powiedzmy skina i e, wyjdziemy z tej oto przebieralni. E, generalnie pozdrawiam tutaj wszystkich graczy, którzy chcą mnie prowadzić na serwerze, bardzo są tutaj mili, niektórzy, podejrzewam, że większość tak, e, aczkolwiek niektórzy to są, że tak powiem, takie typowe fajfusy i, e, i w ogóle. E, idę sobie zobaczę w sumie tutaj jeszcze, co tutaj się znajduje w tym salonie, obczajmy sobie od razu salon, zaraz pójdziemy do jakiejś pracy i po prostu zobaczymy, e, co tam ciekawego możemy znaleźć. E, Mazda R X siedem to oczywiście Z R K, która jest e, chyba podmieniona pod tą Mazdę, aczkolwiek w sumie mogę się mylić. E, to jest oczywiście jakiś Ford Mustang, jakaś Marda, Mazda R X osiem, Toyota Supra, no i jest Nissan G T R, oczywiście tutaj taki Nissanik, którego można było spotkać na różnych serwerach. Generalnie salon bardzo ładnie wymodelowany, także w sumie plusik tutaj za to, że się staracie tak nad tymi modelami i obiektami, bardzo mi się podoba. Także wam tutaj zrobię króciutką jakąś tam yy, przerwę i zaraz. Yy, Generalnie także co, udało mi się tutaj dotrzeć oczywiście na pracę, jaką jest złomowisko. Podwiózł mnie tutaj Big Boss, także gorąco Ci oczywiście dziękuję za podwózkę. Yy, Jest tutaj sporo graczy, dlatego prawdopodobnie praca jest opłacalna, bądź, yy, bądź coś w tym stylu. Generalnie praca tutaj jest coś ala demontaż pojazdów, także wchodzimy sobie oczywiście, rozpoczęto pracę, uda się do pojazdu i zacznij demontaż części. Yy, Także prawdopodobnie, nie wiem, pracę w sumie pierwszy raz chyba widzę na, na jakimś serwerze, że tutaj yy, demontuje się części i się je gdzieś tam zanosi. Także w sumie wydaje mi się, że tutaj mimo wszystko, że serwer jest tam, że tak powiem, ma jakąś tam garstkę, że tak powiem, nieautorskich rzeczy, tak? Być może po prostu posiada takie rzeczy z internetu czy coś w tym stylu, aczkolwiek e, jednak znajduje się coś, czego nie spotyka się, że tak powiem, na typowych pseudolach, tak? E, generalnie spoko opcją byłoby to w pracy, nie wiem, czy właściciele będą oglądali ten materiał, czy nie, aczkolwiek jeżeli dodaliby tak, że każdy po rozpoczęciu pracy ma osobny interior, no bo jednak... Em, Jednak jest tutaj naprawdę dużo graczy i można się, że tak powiem, blokować o siebie, no i te pojazdy, jak widzicie, się tutaj blokują w powietrzu. I kolejna sprawa jest taka, że ym, ja mimo wszystko przy dobrym, że tak powiem, komputerze naprawdę odczuwam tutaj lekkie spadki F P S-ów, nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu, aczkolwiek yy, tego, że tak powiem, nie wiem. Yy, piszę, że dostaliśmy pieniądze za demontaż, aczkolwiek te pieniądze mi nie wlatują do, yy, do mojego, że tak powiem, portfela, prawdopodobnie albo dostaniemy je po zakończeniu pracy, no chyba że dostaniemy je, że tak powiem, po yy, zdemontowaniu całego pojazdu, tak? Demontujemy sobie oczywiście tutaj całego samochód, jest to Mercedesik. No i co? Generalnie dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, że tak powiem, em, nagrywanie dalej takich serwerów typu ocenianie, czy coś w tym stylu, czy chcecie, że tak powiem, yy, znaleźć jakiś serwer, z którego po prostu będzie robiona seria, czy to chociażby for life, czy jakiś inny serwer. Dajcie znać o tym oczywiście w komentarzu, a zobaczę, co tam się będzie działo, że tak powiem, dało zdziałać. Yy, generalnie co, zapraszam was także na mojego Instagrama, kaka podłoga mezo, oczywiście będziecie mieli link w opisie.
No i co? Ja sobie tutaj już prawie kończę demontować ten pojazd i zobaczymy, ile dostaniemy pieniędzy. Eee, chcę wam tutaj jeszcze tam pokazać jakieś parę rzeczy, jakąś pracę, jeszcze jedną czy coś w tym stylu. Także zrobię wam tutaj, że tak powiem, przyspieszenie, jak będę demontował ten pojazd. No i zaraz widzimy się ponownie. Także co, ja sobie oczywiście tutaj zakończyłem już pracę, jeżeli wyjdziecie tutaj z tego obszaru, no to automatycznie wam zakończa pracę. No i mamy tutaj oczywiście, że tak powiem, bankomaty. I pierwsze, co mnie zaskoczyło, to tutaj baner, jeden miejsce na twoją reklamę, dwadzieścia złotych za miesiąc, opłata administracji. Także tutaj na bankomatach możecie wykupić sobie jakąś, że tak powiem, reklamę, także ee, nie wiem, czy ktoś się na to skusi, czy ktoś się nie skusi, aczkolwiek pewnie jacyś milionerzy, że tak powiem, się skuszą. Bankomat jest również w porządku, nie spotyka się go też na typowych pseudolach, gdzie są po prostu wgrane zwykłe bankomaty. Saldo jest tutaj oczywiście nasze, wpisujemy sobie tu jakąś kwotę czy coś i możemy wpłacić lub wypłacić nasze pieniądze. Ja sobie oczywiście tutaj wypłacę coś i zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. Wypłać, wypłacono pieniądze, no i mamy oczywiście w chudzie. No i zobaczymy, czy to jakiś widz nas podwiezie, że tak powiem, pod jeszcze jakąś pracę. Zobaczymy, co tutaj ciekawego jeszcze jest z prac, czy coś w tym stylu. Pod F jedenaście macie oczywiście też jakieś tutaj prace, kasyno, czy coś w tym stylu. Także zobaczymy sobie jeszcze w sumie kasyno i, i to będzie w sumie chyba na tyle. Jeżeli chcecie odcineczek drugi z tego serwera, no to dajcie tam znać w komentarzu czy coś, a zobaczymy, co się będzie dało zdziałać z administracją. E, ja sobie oczywiście tutaj już siadam do samochodu, no i jedziemy sobie obczaić e, kolejną pracę, a potem polecimy na kasyno. Także co, ja generalnie sobie tutaj już dotarłem na kolejną pracę, jaką jest praca elektryka. E, aby zakończyć pracę elektryka, wpisz ukośnik zakończ, także ja sobie na razie tego nie będę sprawdzał, także e, pierwsze co to sobie oczywiście posprawdzamy tą pracę, jak to tutaj wszystko wygląda, także oczywiście rozpoczynamy sobie pracę i jedziemy prawdopodobnie pojazdem pewnie do jakichś lamp, tak? Będziemy pewnie wymieniać żarówki w lampach czy coś w tym stylu, ale w sumie w porządku, że ten handlik w tym burrito, bodajże jeżeli jest to burrito, napiszcie w komentarzu, bo mogę się mylić. Ehm, że tak powiem, e, zobaczymy, e, ile sobie kaski, że tak powiem, zarobimy na tym. E, potem zobaczymy w sumie te kasyno, zobaczymy, czy jest coś ciekawego w tym kasynie, jeżeli nie, no to w sumie nie. Em, no i co, generalnie jeżeli ktoś z was szuka współpracy, szuka czegoś na przykład, e, dajmy na to, em, chociażby, nie wiem, jakąś stawkę chciałby na początek odcinka czy coś, to śmiało piszcie oczywiście do mnie na Discorda, czy chociażby na mojego maila, e, do którego znajdziecie także linki oczywiście w opisie. Ja służę, że tak powiem, pomocą, no i wszystko wam tam, że tak powiem, e, e, na wszystko wam tam odpowiem, pogadam sobie z wami nie tylko. E, ja sobie już dojeżdżam prawdopodobnie tutaj do tego pierwszego punktu, polecimy sobie, e, o tutaj, nie tam, tylko tutaj. Także jeszcze troszeczkę nam zostało. E, no i co? Na serwerze są czterdzieści trzy osoby, także tutaj liczba graczy się troszeczkę podniosła. E, dajcie także znać w komentarzu, jeżeli oglądacie już do tego momentu, czy chcielibyście powrót Stories R P G, czyli mojego serwera. Czy chcielibyście sobie tak pograć na starym, dobrym właśnie takim pseudolku moim. E, ja bym go tam dopracował, z miesiąc bym czasu na niego poświęcił, tak żeby wystartować chociażby w sierpniu, e, żeby ten pseudolek był naprawdę dopracowany, żeby miał tam wszystkie rzeczy, żeby się wam nie nudziło i w ogóle. E, dajcie znać o tym w komentarzu, a zobaczę, co się będzie dało zrobić. Em, e, albo tam dołożę z własnej kieszeni, albo z donate'ów wezmę chociażby na serwer i, będzie w sumie w porządku. E, ja sobie oczywiście tutaj już jadę, zobaczymy, co tutaj będziemy robili tym elektrykiem. Em, No i pierwsze, co widzę, to są to jakieś customowe markery, tak? Wjeżdżamy sobie, oczywiście jest tutaj customowy marker, wysiadamy sobie, wchodzimy w ten punkt i zobaczymy, co tutaj się robi. E, aha, musimy połączyć pewnie te takie belki, tak? Dobra, czyli łączymy beleczki, e, tutaj sobie łączymy tago, tago, potem sobie łączymy tago, potem tago, czekajcie, nie tago, o tago, potem sobie łączymy tago. No i mamy oczywiście tutaj połączone, ale coś tutaj nam nie gra, tak? Nie wiem, co tutaj może na... O, było na niebiesko. Nie wiem, co tutaj nam może do końca nie grać. O, zarobiłeś, yy, nie wiem ile, ale w sumie troszeczkę dużo pieniędzy za naprawę urządzenia, także w sumie w porządku. Milion bodajże dostaliśmy. Yy, także co, ja sobie teraz pojadę do tego kasyna tym pojazdem i zobaczymy, yy, zobaczymy, co tam ciekawego jest w tym kasynie. Także zaraz widzimy się pod kasynem. Yy, także ja sobie generalnie już tutaj przyjechałem po te kasynko, zobaczymy, czy mi zniknie pojazd. Mamy nadzieję, że nam nie zniknie. Yy, No i wchodzimy oczywiście do kasyna, tak? Wchodzimy do kasyna, zobaczymy, gdzie tutaj możemy grać. Na razie w sumie, o, są tutaj markerki, także sobie wchodzimy w te markerki. No i wyświetla nam się ruletka, coś w stylu Mega R P G, także, e, także tutaj widzimy, że e, jest troszeczkę wzorowany, że tak powiem, na innym serwerze. E, generalnie po pieniądze musimy mieć w bankomacie, żeby móc zagrać tutaj na, na tych, że tak powiem, maszynach, także ja sobie oczywiście tutaj e, wszystko sobie e, elegancko wpłacę do tego bankomatu. E, no i co? Wpłacamy tutaj pieniądze, idziemy zobaczyć na te maszyny, jak ta kasyno działa. Może wam jeszcze pokażę salon, zobaczę, czy, ym, czy zdołam sobie coś w sumie kupić za te pieniądze. Yy, no i ja sobie tutaj już, że tak powiem, coś tutaj yy, damy maksa, oczywiście jedna druga i postawimy jakiegoś miliona, yy, że tak powiem, dajmy na to teraz na kolorek yy, czerwony. Yy, niestety tutaj są tylko dwa kolorki, póki co się nam pokazują, tylko także w sumie w porządku. Yy, zauważyłem też, że mając zwykłe konto gracza, tak, możemy pisać na takim czacie globalnym z wszystkimi graczmi, także w sumie w porządku, no bo jednak czasem ta komunikacja jest potrzebna, żeby cokolwiek się zapytać, tak. Yy, postawiliśmy tutaj na czerwone, no i niestety nam w sumie już nie siadło, siadł teraz znowu kolorek czarny, także postawimy sobie jeszcze raz na czerwone. Zobaczymy, czy teraz siądzie, może coś siądzie, może nie siądzie, yy, aczkolwiek... Aczkolwiek fajnie byłoby, jakby coś siadło, bo może byśmy sobie kupili jakiś pojazd, czy, yy, czy coś takiego. Yy, Generalnie co, I P do serwera będziecie mieli zamieszczone w opisie, także będziecie chcieli czy coś, no to sobie oczywiście zagracie. No i siadło nam tutaj czerwone, wygraliśmy dwa, dwa miliony, także sobie postawię w sumie jeszcze, o, jeszcze raz sobie postawię na czerwone i zobaczymy, co tutaj nam się ciekawego, że tak powiem, e, że tak powiem, pokaże, tak? Może teraz znowu siądzie, może nie siądzie, zobaczymy, jeżeli nie, to postawimy na przykład fulla na zielone, jeżeli przegramy, no to przegramy i, yy, i tyle w temacie. No i teraz siadło znowu niestety czarne, tak? Siadło niestety czarne, dlatego zostało nam ile? Zostały nam dwa miliony. Postawimy na zielone, jak siądzie zielone, no to będzie fajnie, jeżeli nie siądzie, no to nie siądzie i trudno. Ja sobie w sumie pójdę, może jeszcze coś zobaczę, tutaj może ciekawego jeszcze znajdę na serwerze, aczkolwiek jeżeli chcielibyście drugi odcineczek, żeby to wszystko pokazać, no to wam mogę, że tak powiem, zrobić. E, trwa obecnie losowanie, no i, no i mamy kolorek niestety, ale czerwony, tak? No i niestety wszystko przegraliśmy, także w sumie chujowo. E, no i co? Co tutaj także ciekawego mamy? Ja sobie tutaj wyjdę oczywiście z tego y, kasynka i sobie tutaj zobaczę. Zobaczymy, czy tam znikła fura. E, tutaj widzę ładowanie interioru jest jakieś dziwne, niestety, ale mi zlagowało. Na szczęście nam nie znikł pojazd, tak? Także w porządku. E, co my tutaj także ciekawego mamy? Mamy takie stacje paliw, jakieś tam prace na wodzie, pojazd posiadłości czy coś w tym stylu. Także ja sobie w sumie pojadę jeszcze zobaczę, yy, że tak powiem, yy, te stacje paliw, tak? Zobaczymy, jak te stacje paliw tutaj wyglądają na serwerze. Może zdołamy natankować ten nasze burrito. Yy, generalnie bardzo przyjęliście fajny odcineczek w sprawie Varusa, tak? W sprawie tej wyjaśnienia tej całej sprawy i w ogóle tej całej afery. Także w sumie się cieszę, że dobiliście tam prawie aż sto siedemdziesiąt łapeczek w górę. Także w sumie w porządku. Yy, zostawiajcie także tę subskrypcję, bo zauważyłem, że sporo osób ogląda moje materiały nie subskrybując mojego kanału oraz nie mając dzwoneczka. Także zostawcie ten dzwoneczek, bo naprawdę się przydaje w trakcie powiadomień chociażby o transmisji na żywo, czy chociażby yy, odcinków. Ym, No i co, ja sobie tutaj oczywiście wjeżdżam na naszą stację, yy, zobaczymy, jak tutaj stacje wyglądają. Fajne stacje paliw, widziałem je gdzieś chyba, tak mi się wydaje, ale tutaj oczywiście zgaś silnik, aby zatankować, także sobie zgaszę ten silnik. No i naciskamy chyba spację, tak? Niestety, ale kasy przy sobie nie mam, tak że wam w sumie tego nie pokażę, no ale e, stacje paliw, jak widzicie, tak, e, że tak powiem, widzicie. E, no i co, w tym materiale to byłoby na tyle. Jeżeli chcecie, oczywiście możecie wpadnąć na serwer, macie I P oczywiście w opisie, może co jakiś czas tutaj wbiję na live czy coś zagrać, e, lub chociażby tak sobie po prostu pograć for fun, także oczywiście I P dostaniecie w opisie. E, może wam też zamieszczę w przypiętym komentarzu, zobaczę, jak nie zapomnę. E, prawdopodobnie teraz trwa premiera, już jest końcówka, prawdopodobnie premiera o godzinie siedemnastej, jest dzisiaj e, środa, a odcinek był nagrywany we wtorek. Także napiszcie teraz jakieś serduszka na czacie, zostawcie te łapeczki w górę. Ja się już z wami żegnam, dzięki wam wielkie za oglądanie, ja byłem Mezo, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!